Jaka butla najbardziej optymalna do szczania? No jakaś plastikowa. Plastikowa to masz najmniejszą szansę, że ci pierdolnie. Kartonowa to się tak napompuje, że to jest chuj. <laughs> Czy się pomyliłem? <laughs> I się napiłem kiedyś z tej butli? Raz kurwa w życiu mi się zdarzyło.
Nie.
<laughs>
<laughs> Obrzydliwy.
Ale to było takie niefortunne, <laughs> że to jest chuj. No sytuacja wyglądała tak, że się... Ale to było kurwa z 2 lata temu.
Skakuj na klozet tu szybko.
Albo z 3 nawet. To była sytuacja taka, że wracałem najebany do chaty.
Szybko.
No, wracałem najebany do chaty, szczałem do butli i poszedłem spać. Rano mi się chce pić jak skurwysyn. Ja myślałem, że mam normalną wodę przy łóżku, bo ja nic nie pamiętałem z poprzedniego dnia.
Teraz lewo.
Wziąłem łyka i <laughs> od razu kurwa się zżygałem.
<laughs> Nie.